O, jeszcze się gryzie. Co on tam kurwa robi?
Szefie, patrz, kapustka jest.
Kapustka, kurwa, kapustka. We łbie masz kapustkę.
Szefie, patrz, kapustka.
O jest. Kurwa jebany, no. Zaraz będzie, zaraz będzie sprzątał. Kurwa jebane.
To niechcący było.
Tyle gorzoły się zmarnowało.
Szefie,
Zaraz będzie sprzątał tutaj w garażu. Zobaczysz, kurwa.
to niechcący było.
Jeszcze raz.
Kurwa.
Kurwa, twoja mać. Zaraz, kurwa, wezmę. Ślaupa. Zaraz mi popemini. Kurwa, piłkę.
Szefie, to niechcący było.
Zaraz mi, kurwa. Czekaj, kurwa. Jeszcze raz.
Dobra, już, już.
Jeszcze, kurwa, raz. Gieniu jedzie. <laughs> Jaki rower ma. Cześć, Gieniu.
<laughs> Lewandowski.
Kto mnie tą izolację tu, kurwa, rzucił? O, kurwa.
Ojej.
No skurwysyn, no. Kurwa. Który to? Który to, kurwa? O. Kurwa, twoja mać. Kurwa. Oj, kurwa, jak ja zaraz któremuś z gumowca przypierdolę, to zaraz będzie spokój. Jeszcze kurwa raz mi piłką tutaj ktoś kopnie.
Dobra, już, już.
Który to?
Kurwa, nawet se pokopać nie można.
Ja was tu kurwa zaraz nauczę. Piłka, piłka, Lewandowski.
Postawić ciućmo, kurwa, tą wódkę gdzieś tam.
Widzisz, nowy rower kupiłem. <laughs> Dobry jest. Szybki. <laughs> Hamulec ma. O. Nowy nabytek.
No, fajny masz rower.
No i w koszyku zakupy wożę.
No.
<laughs> Dobry.
O, ładny rower żeś kupił, kurwa. I w koszyku można wozić.
Chcesz się przejechać?
No, przejadę się.
Ej, co on robi? Idiota.
Rafałek, zwolnij.
Szefie, zobacz! Ej, uważaj!
O, ale pierdolno.
No rower mi popsuł. Co zrobiłeś?
Kurwa, mówiłem, weź się za sprzątanie. To by tego nie było. No tam kurwa łazi z tym. Pajacy.
Hamulce nie działają. Są hamulce, tylko słabiutkie.
Po co iś tym rowerem jeździł? Głupoty kurwa w głowie.
Jeździć się umie. Rowerem. Mój nowy rower, no, popsuł mi. Dawaj go! Hamulce tu nie działają.
Masz ten rower, całą nogę se zdarłem.
Po co tak szalejesz?
Hamulcy nie ma.
Ma hamulce, tylko słabiutkie. Trzeba uważać.
Dzieniu kurwa. Zabieraj ten rower. Pizdu mnie stąd. Kurwa, chaos wprowadzasz na warsztacie.
O! O, coś, coś popsułeś mi. O!
Tu, ty to. Kurwa, to ten gliniarz. Tajniak. Co Rafałkowi mandaty wystawił na tysiąc.
Ej, panowie! Pomóżcie!
Tak, no.
Panowie, pomóżcie!
Przecież
Siły nie mam. Ja też nie mam siły.
Kurwa, <laughs> popsuł mu się chyba samochód. Zaraz go kurwa skasujemy. Teraz kurwa zobaczymy, kto tu mądrzejszy.
O kurwa, panie! O kurwa.
O, dzień dobry, dzień dobry, co tam się stało?
O kurwa. Masz pan chwilę? Popsuł się, kurwa. Jechałem i... No i tak, kurwa. Czasu nie ma, gość. W następnym tygodniu może dokończy filmik. No, ziomale.
I tak, panowie, okres wakacyjny. Zbytnio czasu nie mam do nagrywania, więc chyba zacznę dopiero pod koniec sierpnia nagrywać. Coś tam zawsze, jak znajdę chwilę, wrzucę. Ale z serwisem u Stasia muszę sobie chwilę dać spokój. Może jeszcze jakiś jeden tam wrzucę pod następnym tygodniu albo coś. Rafałek, chodź się kurwa pożegnać.
Idę, kurwa, idę.
Ty.
No. Strzałka, ziomale. Trochę urlopu trzeba.
Gieniu, dawaj tutaj.
Pod koniec sierpnia się spotkamy. No.
Kurwa.
Spotkamy się pod koniec sierpnia.
Jak cię widzę, to aż mnie gumowiec swędzi.
Na razie. Tak.
Dobra, strzałka ziomki. Git malina jest.
Git malina jest.
Zabezpieczenie.
Dobra. Ale nie, kurwa, nie mocno. Kurwa, akurat w kamerę cały czas. No dobra, dawaj, dawaj. No. Szefie, paczka pustka.